Dzień dobry, witamy Państwa bardzo serdecznie. Nazywam się Dariusz Nowakowski i zapraszam Państwa na program Studio Fakty. Dzisiaj porozmawiamy troszeczkę o turystyce, o miasteczku, który można by powiedzieć jest taką już powoli rosnącą perełką całego południa Dolnego Śląska. Porozmawiamy o Kamieńcu Ząbkowickim, czyli już mieście. Jeszcze niedawno to była wieś, ale od nowego roku to się zmieniło. Już nie wójt, a burmistrz Kamieńca Ząbkowickiego. Razem z nami pan Marcin Czerniec. Dzień dobry.
Dzień dobry, panie redaktorze, dzień dobry państwu.
No to porozmawiajmy może o tej perełce wśród pereł, czyli o pałacu Marianny Orańskiej. Pan się uśmiecha, no bo to miejsce, które budzi bardzo pozytywne emocje. Czy ten pałac można już teraz odwiedzać? Bo wiemy, że gospodarka ruszyła z powrotem, wszystko wraca do normy. To nasze gospodarcze życie, ale to oznacza też, że wraca powoli do życia to turystyczne życie, tak bardzo wyczekiwane wraz z tym słonecznym dniem, który dzisiaj, czy warto i czy można odwiedzić Pałac Marianny Orańskiej?
Panie redaktorze, szanowni państwo, każda gmina jest piękna, ale Kamieniec Ząbkowicki jest w istocie wspaniały dla mnie, moje subiektywne odczucie, ale wydaje mi się też i w obiektywnym ujęciu wielu mieszkańców i osób, które tutaj kiedyś przyjechały i przyjeżdżają. To, co mam najpiękniejszego, to rzeczywiście jest Pałac Marianny Orańskiej, dzieło samo w sobie i założenie pałacowo-ogrodowe łącznie z kompleksem pocysterskim, mam nadzieję, już za parę miesięcy stanie się także pomnikiem historii. Ale trzeba wyraźnie podkreślić, że nasze działania jako samorządu nakierunkowane są, aby pokazać te materialne elementy dziedzictwa, które tutaj zostały kiedyś zbudowane i przekazać je co najmniej w stanie niepokorszonym następnym pokoleniom. Wydaje mi się, że uczyniliśmy już bardzo dużo, aby nasz piękny pałac w Kamieńcu Ząbkowickim podnieść do rangi już teraz wojewódzkiego jednego z bardziej znanych obiektów, ale mam nadzieję, że w przyszłości także i na skalę krajową i europejską Kamieniec będzie właśnie słynął z tego, że jedyne wyjątkowe dzieło, które tutaj zostało zbudowane, może i jednocześnie pokazuje, jaką dużą pracę wykonał taki niewielki samorząd Kamieńca Ząbkowickiego, gdyż wiemy i trzeba to też powiedzieć, że pałac w Kamieńcu Ząbkowickim jest piąty co do wielkości obiekt na skalę naszego kraju, więc jak wiemy, środków potrzeba jeszcze dużo, ale też i ogrom środków już pozyskaliśmy, aby wbudować w ten pałac i w to wszystko, co jest wokół pałacu, bo już nie tylko sam pałac, ale także i założenia tarasowe, ale też i cały park kulturowy, który ma przecież ponad 360 hektarów, zawiera w sobie różne elementy, które warto odwiedzić i gorąco Zapraszam, aby to czynić.
Czyli już teraz do Pałacu Marianny Orańskiej możemy się udać. Już te obostrzenia odeszły w niepamięć na ten moment.
Staraliśmy się, aby w reżimie sanitarnym uruchomić możliwość zwiedzania i co widać po ostatnich weekendach, które miały miejsce, bardzo duże zainteresowanie naszych nie tylko mieszkańców, ale turystów z Dolnego Śląska i okolic, szczególnie województwa opolskiego, gdyż rejestracje zdradzają niejako troszkę to, kto skąd przyjeżdża. W istocie bardzo dużo osób już nas odwiedza i to nas cieszy, gdyż pokazuje, że ten obiekt ma potencjał i mając na względzie dopiero początek sezonu, zapowiada się on bardzo dobrze.
To trudne pozyskiwanie środków na odbudowę Pałacu Marianny Orańskiej. Ile na tę chwilę udało się tych środków pozyskać, odkąd rządzi Pan?
Parę lat już mam za sobą i w istocie trzeba sobie zrobić takie podsumowanie tego, co już się dokonało. W ostatnim piętnastoleciu, bo już jestem prawie 15 lat na stanowisku teraz burmistrza, dla tego pałacu zrobiłem bardzo dużo od 8 lat, gdyż wcześniej nie byliśmy jego pełnoprawnym właścicielem, więc nie mogliśmy podejmować żadnych działań, ale trzeba sobie w podsumowaniu powiedzieć, że ponad 30 milionów złotych samych dofinansowań to są te pieniądze, które pozyskaliśmy ze środków zewnętrznych. Aby oczywiście móc je wbudować, potrzebujemy też mieć wkład własny. To gmina także zapewnia, ale te pieniądze, które są pozyskiwane, one idą na bardzo widoczne, namacalne działania. To rewitalizacja bryły zasadniczej pałacu, to rewitalizacja oficyny. Warto też podkreślić, że od kilku lat ubiegaliśmy się i w tym roku osiągnęliśmy ogromny sukces. Ubiegaliśmy się o środki z tak zwanego Funduszu Norweskiego. Dla gminy były to pieniądze olbrzymie, to ponad 15 milionów złotych dofinansowania ze środków, jak powiedziałem, pomocowych, które dzięki temu i także wkładowi własnemu naszej gminy pozwoli nam na zrewitalizowanie całego założenia tarasowo-ogrodowego tego pałacu. To dla tych, którzy już kiedyś odwiedzili Kamieniec, to zaczątek do tego, aby przyjechać ponownie i zobaczyć, gdyż 150 lat temu niezwykłe założenia 7 poziomów tarasów Marianny Orańskiej zachwycały wszystkich ludzi, którzy tutaj przyjeżdżali. My po 70 latach zniszczeń tego obiektu teraz na nowo odtworzymy wszystkie te elementy, które kiedyś zachwycały swoim pięknem i będzie to w istocie jedno z nielicznych w Polsce i w Europie dzieł tego rodzaju, gdyż pałacy jest dużo, ale akurat pałacu z tak zwanym tak szerokim i dużym założeniem tarasowo-ogrodowym jest naprawdę bardzo, bardzo niewiele. Możemy tutaj mówić o nawiązaniach do pałacu Sanssouci w Poczdamie, Charlottenhof, a pałac w Kamieńcu Ząbkowickim, to wszystko ma ze zdwojoną siłą właśnie tutaj ulokowane i będzie to, mam nadzieję, w ciągu 2 następnych lat przedsięwzięcie zrealizowane w pełni.
Panie burmistrzu, a czy nadanie praw miejskich Kamieńcowi Ząbkowickiemu tak na dobrą sprawę podniesie poziom życia mieszkańców?
Panie redaktorze, szanowni państwo, uzyskanie praw miejskich dla Kamieńca Ząbkowickiego było bardzo ważne. Wtedy, kiedy postulowaliśmy o uzyskanie tychże praw, przedstawialiśmy w zebraniach, w spotkaniach konsultacyjnych mieszkańcom informacje na temat tego, co tak naprawdę będzie, jeżeli uzyskamy prawa miejskie. Oczywiście zawsze głos w dyskusji jest taki, że jedni są za prawami, inni są przeciwko prawom, ale warto podkreślić, że mieszkańcy w znakomitej części byli za uzyskaniem praw miejskich. Teraz od 1 stycznia, kiedy mamy już ten oficjalny dokument i pan premier podjął decyzję wraz z Radą Ministrów, już możemy po 5 miesiącach zrobić takie małe podsumowanie tego, że warto było być miastem, warto było uzyskać i starać się o te prawa miejskie, gdyż widać doskonale, że bardzo duże środki finansowe jako miasto otrzymujemy i to jest namacalny efekt tego, że to było warto, było to sensowne posunięcie. Każdy z mieszkańców teraz widzi, gdyż zarówno środki na rozwój tak zwanej też i sieci kanalizacyjnej zostały nam nie tak dawno przyznane w bardzo dużych kwotach, ale i także z innej perspektywy daje to przeświadczenie, że nasze działania teraz już jako miasta Kamieniec Ząbkowicki, gminy miejsko-wiejskiej są w pełni właściwe i mieszkańcy już teraz widzą, że ten skok cywilizacyjny, który powoli następuje, on jest dzięki temu, że mamy ten status miasta, czyli jesteśmy w gronie prawie 1000 miejscowości w Polsce, a nie w gronie 27 tysięcy miejscowości, które takiego statusu nie mają. Więc warto dążyć do czegoś lepszego i nikt na tym nie traci, każdy w perspektywie z mieszkańców na tym korzysta i jesteśmy tego świadkami.
A proszę powiedzieć też, bo to jest dość zaskakująca informacja dla widzów, którzy być może teraz dopiero pierwszy raz dowiadują się, że Kamieniec otrzymał prawa miejskie. No bo to, że Kamieniec otrzymał prawa miejskie, wynika z tego, że Kamieniec ma coraz większą liczbę mieszkańców, a to też świadczy o rozwoju tej miejscowości. No właśnie, to jak do tego doszło, że tych mieszkańców jest coraz więcej, bo coraz więcej też mówi się o tym, że raczej wyludniają się te mniejsze miejscowości, że ten wskaźnik urbanizacji idzie cały czas do góry. Wydaje się, że jesteście tego zaprzeczeniem.
Panie redaktorze, szanowni państwo, Kamieniec Ząbkowicki liczy w sobie jako miejscowość ponad 4,5 tysiąca mieszkańców. Jesteśmy w gronie tych miast, które w tym roku uzyskały taki status, jednym z największych. To też pokazuje, że już dawno ten potencjał ludnościowy do tego, aby być miastem, mieliśmy. Ponadto warto podkreślić, że przez lata budowaliśmy także przestrzeń wokół tego, aby pokazać, że spełniamy wytyczne rozporządzenia dotyczące możliwości ubiegania się o prawa miejskie, bo infrastruktura przestrzenne ukształtowanie terenu oraz oczywiście różne także instytucje o randze ponadgminnej na terenie gminy Kamieniec Ząbkowicki są zlokalizowane. To wszystko oczywiście przyniosło swój pozytywny efekt, ale też trzeba podkreślić, że Kamieniec nie tylko w tej sferze publicznych działań, publicznych inwestycji, ale także i prywatnych, jest jednym wielkim placem budowy. Kilkadziesiąt rozpoczętych indywidualnych projektów poszczególnych mieszkańców, budowy domów jednorodzinnych, przestrzeni, która też jest realizowana w obszarze działalności gospodarczej mniejszego i większego znaczenia. To też pokazuje, że ten potencjał miasto Kamieniec Ząbkowicki posiada i z roku na rok będziemy budować tą przestrzeń do tego, ażeby mieszkańcom tutaj żyło się dobrze. Widać pod tym względem właśnie, że mieszkańcy lgną do Kamieńca Ząbkowickiego, bo gdyby tak nie było, przecież indywidualne działalności w tym zakresie nie były podejmowane. Tak oferujemy bardzo dużą przestrzeń także i widokową, bo co tu dużo kryć, każdy, kto buduje swój dom, to też chciałby mieszkać w przyjaznym otoczeniu, z ładnym widokiem za oknem. I to właśnie Kamieniec Ząbkowicki co najmniej z trzech swoich stron oferuje. Więc nie dziwię się, że tak wielu ludzi chce tutaj założyć swoją rodzinę i rozpocząć swój nowy etap, kolejny etap w życiu.
No rzeczywiście, te piękne widoczki to jest coś, co w Kamieńcu, szczególnie z Pałacu Marianny Orańskiej, ale przecież można mieć też widok na ten pałac, no to te widoki robią wrażenie. Natomiast może już tak powoli kończąc naszą rozmowę, powoli już tak podsumowując ją, chciałbym zapytać pana burmistrza o komentarz do planu odbudowy 770 miliardów dla Polski. Teraz jest dość burzliwa dyskusja, powoli ona już wydaje się miała się zakończyć po tym, co obserwowaliśmy w Sejmie, ale jeszcze teraz Senat będzie musiał potwierdzić to, co uchwalił Sejm, że te pieniądze rzeczywiście do Polski popłyną. I chciałbym pana zapytać, co oznacza ten fundusz dla takich miejscowości jak Kamieniec Ząbkowicki? To po pierwsze, a po drugie, jak skomentuje pan całą tę sytuację wokół tych funduszy? Czy ma pan jakąś refleksję na temat zachowania partii rządzącej, Solidarnej Polski, może koalicjantów, czy też może Platformy? Może pan zechce to jakoś skomentować?
Panie redaktorze, ja zawsze podkreślam, że nierozumienie idei wspólnego działania dla dobra naszego kraju jest zaprzeczeniem tego, co nazywa się działaniem parlamentarnym. Każdy samorządowiec, ale także i przedstawiciel w Sejmie powinien wiedzieć, że nasza Polska to jest ta wspaniała ojczyzna, którą chcemy budować i chcemy później, kiedy zakończymy naszą pracę, mieć takie przeświadczenie, że wykorzystaliśmy wszystkie szanse. I niewątpliwie fundusz, który był tak szeroko omawiany i dyskutowany na forum parlamentu, jest bardzo ważnym i jednocześnie dającym nam pewność tego funduszem, że środki w istocie niebagatelne, bo gdyż 770 miliardów dla wielu to są niewyobrażalne pieniądze, będą mogły być wbudowane w infrastrukturę, w przestrzeń, która będzie służyła wszystkim nam, obywatelom, na długie, długie lata. Kto tego nie rozumie, ten w mojej ocenie nie patrzy racjonalnie. I trzeba oczywiście z każdym dyskutować, to jest oczywiste, ale w sytuacji, kiedy widzimy cel nadrzędny, a tym celem jest właśnie kolejne podnoszenie znaczenia naszej ojczyzny, powinniśmy robić wszystko, żeby te środki pozyskać. Cieszę się, że udało się już w Sejmie ten pierwszy etap przeforsować. Mam nadzieję także, że w Senacie również zostanie bardzo trafnie podjęta decyzja, przedkładająca się oczywiście na, chciałbym oczywiście jednogłośnego głosowania, no ale cóż, no tego chyba nie można wymagać, ale przynajmniej większościowego głosowania na tak i ten fundusz będzie mógł być wdrożony, wprowadzony w życie. Dla Kamieńca Ząbkowickiego ma to także bardzo duże znaczenie, gdyż my jako niewielki samorząd, niewielka gmina przygotujemy się bardzo mocno do tego, ażeby środki z Funduszu Odbudowy mogły być na miarę naszych możliwości zaabsorbowane. To niewątpliwie bardzo ważne dla nas przygotowywane zadania utworzenia tak zwanego klastra energii, jednocześnie z farmami fotowoltaicznymi, które chcemy wykorzystać na produkcję prądu i jednocześnie umożliwić, dać szansę naszym mieszkańcom do tego, aby te ważne, nie oszukujmy się, bardzo istotne części w budżetach naszych rodzin domowych, rachunki za prąd były dzięki temu nieco niższe. To jest nasze zadanie, które chcemy też w ramach programu odbudowy zrealizować, ale też poszczególne infrastrukturalne budynki, które chcemy przekształcić, modyfikacje związane też i z termomodernizacjami naszych nieruchomości gminnych chcemy przeprowadzić dzięki tym środkom. To też, panie redaktorze, sprawa związana z działaniami związanymi z rehabilitacją, z leczeniem. Tutaj gmina również może mieć swój udział w obszarze pozyskiwania środków zewnętrznych, ażeby takie centra rehabilitacyjne były bardzo dobrze wyposażone i jednocześnie funkcjonowały się, rozbudowywały. Już teraz mamy takie centrum gminnej rehabilitacji, ale myślimy o kolejnych krokach. To też sprawa związana z dużymi zadaniami związanymi z obwodnicą gminy Kamieniec Ząbkowicki. Pierwszy etap, obwodnica Kamieńca, to jest też bardzo ważne dla nas przedsięwzięcie, które chcemy, żeby w perspektywie mogło uzyskać wsparcie w ramach środków również z programu odbudowy. Warto podkreślić, że modernizacja dróg, szczególnie drogi wojewódzkiej, która przebiega przez Kamieniec, to zadanie może mieć wsparcie z tego funduszu oraz w mojej ocenie największe przedsięwzięcie, które powinno być zrealizowane do końca roku 2028, to zbiornik retencyjny Kamieniec. Tu oczywiście administracja rządowa ma główną, powiedział, myśl i decyzję do podjęcia, ale cieszę się, że zarówno w programie Stop Suszy, jak również w programie Stop Powodzi doprowadziliśmy do tego, że ten zbiornik jest wpisany, są określone działania dla tego zbiornika i oczywiście też są ramy czasowe jego realizacji. Są to między innymi też środki, które będą służyły rozwojowi przestrzennemu. Warto podkreślić, może ktoś oczywiście być innego zdania, ale powracając jeszcze na chwilę do turystyki, to przecież dla pałacu w Kamieńcu Ząbkowickim środki z programu odbudowy również mogą być dedykowane oraz infrastruktury towarzyszącej, rozwój tak zwanych ścieżek pieszo-rowerowych. Tu też mamy pewne projekty, które chcemy zrealizować na terenie gminy Kamieniec Ząbkowicki, więc panie redaktorze, mamy kilkanaście projektów, które są teraz w fazie i pełnej realizacji dokumentacyjnej, ale także dokumentów, które są przygotowywane na to, ażeby z chwilą, kiedy uruchomiony zostanie ten program, móc złożyć stosowne wnioski, podjąć działania i wykonać to wszystko dla naszych mieszkańców.
A ta obwodnica Kamieńca Ząbkowickiego to realna myśl w przyszłości?
Oczywiście, panie redaktorze, przygotowaliśmy już pierwszy etap dokumentacyjny, jesteśmy na etapie realizacji studium. Obwodnica Kamieńca i Byczenia to zadanie, które już kilkadziesiąt lat temu było tylko w sferze marzeń dla wielu, ale przez ostatnie lata zostały podejmowane różne kroki. Gmina Kamieniec postanowiła wyjść temu naprzeciw. Chcieliśmy przygotować dokumentację dla pierwszego etapu realizacji tego przedsięwzięcia, obwodnica Kamieńca Ząbkowickiego, to jest kilometr 600 tego pierwszego etapu i w ramach tego przedsięwzięcia wykonujemy dokumentację dla zadania związanego z obwodnicą i chcemy, ażeby to zadanie otrzymało wsparcie ze środków zewnętrznych, ażeby odciążyć szczególnie historyczną część Kamieńca, która jest w obszarze Parku Kulturowego, od dużego natężenia na drodze wojewódzkiej. Jak wiadomo, też warto o tym podkreślić, dlaczego o tym mówię. Na obszarach wiejskich rzadko spotyka się, aby były budowane obwodnice. Kamieniec Ząbkowicki, miasto Kamieniec Ząbkowicki na tą obwodnicę czekało już bardzo długo. Zawsze byliśmy, można tak powiedzieć, zbywani z tym tematem, a teraz jestem przeświadczony, że zrealizujemy to dzięki naszym staraniom i także pomocy administracji rządowej w tym względzie.
No to będzie chyba historyczne wydarzenie. Życzę, żeby to marzenie, chyba możemy tak powiedzieć, bo wiele osób w Kamieńcu Ząbkowickim o tej inwestycji marzy. W ogóle ten program też nawet 100 obwodnic, myślę, że tutaj możemy się zgodzić, to odciążenie centrów miast, tych mniejszych, szczególnie miejscowości. To też chyba taka realna walka o lepsze powietrze, prawda? Bo jeżeli te auta nie jadą przez centrum, szczególnie te duże samochody, to rzeczywiście można odetchnąć, a w Kamieńcu to jest czym odetchnąć, to nie ma co do tego wątpliwości.
Cieszę się, panie redaktorze, i jednocześnie, tak jak było to powiedziane, jest to szansa i środki, które będą dedykowane na obszar całego kraju, wiadomo, równomiernie rozprowadzone w pewnych obszarach bardziej bądź mniej uprzemysłowionych. Każda gmina ma na pewno do zaoferowania coś w sobie, ale potrzeb mamy bardzo dużo i cieszę się, że te środki będą. Jednocześnie słowa podziękowania dla tych wszystkich, którzy wznieśli się ponad przeciętność i podnieśli rękę za tym programem, bo to ma znaczenie dla Polski.
To ma znaczenie dla Polski, to ma znaczenie też dla każdego zakątka naszego kraju. Między innymi ma to też znaczenie dla Kamieńca Ząbkowickiego i to właśnie o Kamieńcu Ząbkowickim, ale też o Krajowym Planie Odbudowy, o tak zwanym Nowym Ładzie rozmawialiśmy z burmistrzem miejscowości Kamieniec Ząbkowicki, panem Marcinem Czerńcem. Dziękuję serdecznie, panie burmistrzu, za poświęcony czas, za dzisiejszą rozmowę.
Dziękuję za uwagę.
To już druga nasza rozmowa, ale z pewnością nie ostatnia, zatem do zobaczenia i do usłyszenia.
Do zobaczenia. Pozdrawiam wszystkich Państwa.
Pozdrawiamy naszych widzów bardzo serdecznie, a byli z nami widzowie portali Wrocławskie Fakty, Miedziowe Fakty i Sudeckie Fakty, program Studio Fakty o faktach dzisiaj. To już na razie koniec, na razie już dzisiaj wystarczy. Dziękujemy, że byliście z nami i zapraszamy na kolejne programy, które już wkrótce. Do usłyszenia, do zobaczenia.